Dobra, możecie dołączać.
Nice. I obyć.
No kurwa.
Ja się łączę.
Mamy zadanie na 3 dziki, to może poszukam je od razu.
Na co?
Na 3 dziki w sensie, że 3 na 6 jest.
A. Dobra, dobra. Dobra, widzę, kasza jest ugotowana.
Tam mamy też dwa zlecenia na wynos.
Kukurydzę tutaj wstawię.
Nie wiem, czemu mi pokazuje, że mam coś w ekwipunku. Znaczy wykrzyknik, ale jak otwieram, to nic tam nie widzę.
A też mam. Ale nic nie widać.
Ja też.
Nie wiem, przeskoczyłem przez wszystkie zakładki i mi zniknęło.
<laughs> Ja tak samo.
Aż...
Jęczmień. O! Osiągnięcie, zabić 25 dzików.
O.
No, dorwałem jednego, ale mnie obił. O, kamień szlifierski. 3 razy. Ciekawe, po co to jest. Z prezentu.
Nice. Mamy dużo monet. Kupię stół jeszcze jeden.
No, kurde, czemu ty trafiasz?
Meble. Stół prostokątny.
O. Kupiłeś
Tak.
muzyczkę.
Będzie music będzie. Damy tu. Jak się to obraca? A na R.
Zadanie zrobione i niosę trochę dziczyzny.
Ale muza.
Elegancko.
Ej! Ej! Sheldon!
Idę. Kurwa.
Fiksuj to!
<laughs> Kurwa, takie małe urządzenie, 3 dziury.
Można zmienić?
Tak.
Fajne, niech na razie leci to. Ej, a tu jest nieposprzątane.
Mi się wydaje, że nowy przepis może się odblokować, jak level wbijemy następny. Bo składniki mamy i tak dalej, tylko za mały level chyba.
Co bardziej potrzebujemy? Kukurydzy? Czy jęczmienia?
Trzeba w skrzyni sprawdzić. Kukurydzy mam 10, 20, 30, 40, 50, tego 40.
Są w dwóch skrzynkach.
Tak.
Co bardziej?
A w ogóle 4 kubki na sobie mam. A to nie da się powiesić.
I może ten, chmiel może posać jak masz, bo chmielu mamy tylko 10, 20 toreb.
Nie mam. Nie ma nasion.
Nie ma nasion? A, widzisz. Co, otwieramy karczmę?
Jest gotowe.
Ewentualnie możemy dwie dostawy zrobić.
A co jest potrzebne?
No to może zróbmy najpierw.
A to nie wiem. A zobacz na tablicy.
A, kufel piwa i kukurydza, to biorę.
Dobra, posadzę to.
To idziemy. Kukurydza, kufel piwa. Let's go. Zadania. O, jedzenie.
A wziąłeś po dwie sztuki?
Podążaj. Po dwie?
Bo są dwa zadania takie same.
A. To wziąłem po dwie.
To idę jako obstawa kuriera.
To ja się tu zajmę grządkami.
Dobra, gdzie jest ten znaczek? Widzisz go gdzieś? A jest tam.
Aha.
No nie, znowu się zaczyna.
Uuu.
A tym razem mnie nawet nie zlagowało ani nic, tylko mnie po prostu wywaliło.
Ciekawe, czy prezenty będą.
Aha, a wodę to mi zużyło, kurde.
Gdzie oni tam daleko się tak wybrali? O, jest prezent na drodze.
To go wezmę.
Ej, patrz, tam jakieś kamienie z dziurą, jakby ule takie wielkie. Dobra, dałem im.
Mięso z kraba. 10.
Ej, zobaczmy ten wiatrak, co tu się dzieje.
A gdzie ta druga dostawa jest?
Ej, tu są ule.
Ej, dałeś mu tylko gotowaną kukurydzę, ale nie kufel piwa.
Bo... Aha, dobra, nie to nacisnąłem.
Gniazdo szerszeni. Można to rozjebać?
<laughs> Będziesz pokąszony.
Walnąłem, to się nic nie stało. O, tutaj się coś toczy? Co to jest? A, prezent.
Ty, ja daję i oni nie chcą tego chyba.
Obraz.
A wziąłeś dobry kufel, bo mu...
Mam dwa.
Ale wziąłeś kufel...
Aha, kufel miodu mam.
A to kufel piwa dla obu zadań.
To lecę.
To ja idę, to ja idę.
To chodź tu do nas.
To weź dwa kufle piwa.
Kufel piwa, tak?
Dwa kufle piwa.
Kufel miodu, kufel miodu, kufel miodu.
Kufel miodu, no kufel miodu i kufel miodu.
Kufel miodu. Nie mam kufla drugiego.
To tam na beczkach.
Idę kupić.
Albo na beczkach tam, gdzie jest obrazek z większą pianą, to jest piwo.
A czekaj, tu przecież są kubki.
Nasiona kukurydzy wziąłem. Ja mam przy sobie jeszcze 8 kubków.
Dobra, kufel piwa.
Piwo. Dwa razy.
Dobra, to mam kufel piwa, kufel piwa.
Jesteś przy tym wiatraku?
Jak ja was teraz znajdę?
Idź na ten
Za tobą.
Ja?
znacznik taki biały, kwadratowy.
A to jeszcze trzeba jakoś, żeby mi...
O.
Na zadaniu podążaj.
O, podążaj.
Ty nie idzie tu wejść.
Tu latałem jakieś te, ale ja bym ich nie zaczepiał, bo nie mam dużo życia.
Talerz dostałem pusty w prezencie. 4. Mi się zaraz siekiera skończy.
O, prezent.
Dobra, chyba nic tu nie zrobimy. To jest pewnie jakieś fabularne.
Jeśli te drugie zadanie nie jest blisko, to chyba go nie zrobimy.
Czekaj. Zadania. Podążaj.
Brudny talerz. 4.
Idę do drugiego gościa tam.
Kurde. Ja poszłam do tego drugiego znacznika.
Ale nie przejdę.
O kurde, tutaj obóz pełen prezentów i orki.
Ej, tu są... A! A!
Gdzie ty jesteś, Rambo?
Ja jestem przy tym pierwszym cały czas. Orki mnie zaatakowały.
Boże! Gonią mnie! Gonią mnie jakieś wikingi.
<laughs>
Obraz.
Ale co, że mam się opisać, czy co?
Uciekaj, dziewczyno, bo cię powodzą.
Chyba gonią mnie, no. O, prezent.
Tak.
Bo to tacy sami byli, tylko tam.
To daj im te piwo, bo się czas skończy zadanie. Ja ich tu biję. Nice. Idź do Sheldona na drugiego.
Macie gotowaną kukurydze?
Ja już tu lecę.
Ale ja tamtemu już dałam piwo.
A, tu też są.
A jeszcze drugie zadanie jest takie samo.
No ale ja im już dałam.
Tu też są chłopi.
A, okej, dobra.
To ja idę im dać kukurydzę chyba.
Najpierw poszłam tak.
Nice.
Ej, u mnie też są tutaj obóz. Chłopi tu są jacyś.
No mówiłam, to są ci, co mnie gonili.
To ja ich zarobię. A, skończył się kontrakt.
Chodź, bo tutaj dużo prezentów było. Ich w obozie.
No tam też jest. A. Tu jest jakiś prezent.
Czy chcesz włączyć funkcję klawisza trwały? Nie chcę.
A nie mogę ich prezentu wziąć.
Jak się otwiera prezent?
Bo ja siekierą.
Zajrzałem im do skrzynki, ale mają pustą.
Nie mam siekiery. Mam motykę tylko.
Mi się zaraz siekiera skończy.
To spróbuj, może też da się.
Nie da się.
Nasiona jęczmienia.
Weź otwórz ten prezent.
O, tutaj mała mikstura zwiększenia życia. Zwiększa twoje maksymalne życie, znalazłem w skrzynce u orków.
O kurde, oni mają, ja ich walnąłem. Oni mają dużo HP, mało im schodzi.
A ja już mam praktycznie siekierkę popsutą, także...
<laughs>
No ja też. Będę musiał nową, ale musimy otworzyć karczmę.
Otworzyłeś ten prezent?
Ork cię goni. Tak.
Aaaa!
A ty nie masz czym go bić.
O kurczę.
Okej, wróciłem do karczmy.
O kurde, nie mam strzał. To motyką go.
Ja nie mam siekiery. Miotą go.
Miotłą. Nic to nie daje.
Nie da się. Uciekamy.
Można kuszę kupić zawsze. Tu.
Greetings, traveler.
Da się tu kupić strzały?
Dobra, czekam w karczmie jak coś.
O, bełty.
U tradera chyba.
Jest, kupiłam. I kupię sobie topór, bo nie mam.
Dobra. Nie zdążyłem. Tak.
Aha, bo to jest nasza wspólna kasa. Oj, oj, oj.
No tak.
Tak.
No przecież mówimy o tym.
<laughs> A ja se paznokcie zrobiłam.
Kurde, ile mam śmieci na sobie.
<laughs>
Potrzebujemy jeszcze skrzynek.
No to kup tam jedną skrzyneczkę. A nie, nie stać nas.
Mamy kasę?
Wywaliło mnie? Tak.
Te.
Czyli to jednak nic nie pomogło. Przynajmniej szybko dołączam.
Przynajmniej taki plus.
Poproszę wodę do zmywania.
Dałem już.
A, okej.
W ogóle oglądałem wczoraj, Boże, oglądałem dzisiaj Rambo, te wczorajsze Ready or Not, jak <laughs> mistrzowie rozbrajania, kurwa.
To było niesamowite.
Nie zabrzmiało to przekonywująco.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, ja tam tylko raz zginąłem. Bo stałem przy kaperze, a tak to tylko patrzyłem, jak latają po całej mapie. Przy wybuchach.
Otworzyłem karczmę.
Okej.
Otworzyłeś? Dobra.
Tak, łap Rambo. Bo ty tu często im podajesz. Łap kubki.
Brudne kubki, 8 brudnych kubków mi dał.
<laughs>
Nice, to chociaż mi wody tu nalej.
Przecież lałem.
No już miałem, sam znajdowałem brudnych do umycia.
Ja nawet nie zauważyłem, że one są brudne. W średniowieczu kto tam się tym przejmuje, czy brudne, czy nie.
No najwyraźniej tutaj się przejmują. My mamy wysokiego poziomu restaurację.
Bar szybkiej obsługi.
Trzeba tą samą szmatką przetrzeć czasami.
U Tadzia i Karola. Masz jeszcze 4 miski. Gdzie ty jesteś? A czekaj, miski mogę tu dać chyba, nie? Ale tu już jest chyba full.
Dałem nowy obraz.
Masz jeszcze miski, bo nie mogę ich wrzucić na ten. Czy one są brudne? Nie, zwykłe chyba.
Jest to. Gotowana kukurydza.
Wow, fajny ten obraz.
Proszę bardzo.
Dobra, uważaj.
Smażony stek z dzika.
Chyba mamy. Kasza, kasza, kufel miodu. Kufel miodu.
Wcześniej się pojawiło jakieś nowe zadanie, to zajrzę. Zobaczyć. A znowu dwa te zlecenia na wynos. Stek.
Weź, Rambo, jak masz te talerze, na przykład kaszę weź.
Zabrałem wszystkie steki.
Dobra, to zaraz stawiam.
Kaszę wziąłem jedną. Zaraz jak umyję talerze, to wezmę resztę kaszy.
Wstawiamy, gdzie jest? A tu. Cyk. Smażą się.
Kasza.
Nie mam talerza.
Niosę, niosę, niosę,
Wstawiam.
Ja...
niosę.
O.
Mam na sobie pełno kaszy. Żeby poustawiać się na tym. To jest głupie, że trzeba ten... Kurde, mieć na slocie aktywny. Ja mam tyle rzeczy w ekwipunku, że...
No.
Tak.
Kurde, jeszcze zjadłem jeden stek przypadkiem.
<laughs>
20, 25 życia daje.
Ale nowe steki się zrobiły w razie czego.
A to brudne talerze. Ojej.
Macie jakieś steki dzika przy sobie?
Właśnie jeden wziąłem ze sobą.
Ale surowe.
Ja wkładałem do skrzynki.
A, no to mam tylko 5 przy sobie, więc...
Dałeś mu tą kaszę?
Stek z dzika chcę. A, i tu pamiętajcie, tu mamy jeszcze ten stolik, jakbyście ten...
O kurde. To ja nawet nie wiem, kiedy te stoły się pojawiły.
Kasza. No, jakoś tak wyszło.
Ja też. A krzywo tu jest.
A później nie ma pieniędzy.
Nie ma.
Krzywo tu jest.
No jest krzywo, bo linijka była krzywa. Okej, czyli jest tak w miarę tutaj widzę.
O kurde, ale sobie wybrała stolik.
<laughs>
Gotowana kukurydza.
A była gdzieś.
Wzięłam, dam jej.
Kto tutaj ogryzek zostawił?
Klienty. Okej, napełnię zmywarkę. O. Kufel, a dobra, jesteś tam.
Potrzebujemy chyba niedługo nowe półki na talerze i kubki.
Mhm.
Idzie jedna osoba.
Mam tego pełną na sobie, a
To kupię. Czekaj, co tam leży na drodze? Prezent? Prezent. Przewrócił się, ale leży.
Stek.
O, mikstura piórka.
Mhm. A tu jest stek z dzika.
Szybki sposób na utratę wagi. He?
może możesz bardziej skakać czy coś.
Dobra, kupię półeczkę. Meble. Taką i taką. Może jedną półkę powieszę przy stekach.
Ja mam na sobie 12 kubków. <laughs>
Nad stekami masz półkę. Nie to. To. I nad półką z kuflami masz kolejną. Czekaj, ktoś tam przyszedł. Kukurydza.
I po kuflu miodu.
Nie mam tego talerzy, więc nie nałożę nic.
A na półce milion talerzy.
Ja mam.
A, faktycznie.
Wziąłem tą kukurydzę.
To czekaj, to ja sobie wezmę ze dwa talerze do ręki.
A, ja też wzięłam. Dałeś?
Tak.
Dobra.
Gdzie te talerze tu? No i nice.
Kasza.
Już daję.
A zbieram kufle brudne.
Dobra. Dałem. Przyszedł ziomuś. Czy możemy służyć, chłopie? Kufel miodu.
Chłop.
Kufel miodu. Cyk.
Wzięłam.
No dobra.
Czy ty wziąłeś?
Nie, wziąłem, ale ty też możesz dać, jak wziąłeś.
Nie, bo tak stałeś i patrzyłeś, to mówię, biorę.
Utknąłem o ten.
No.
Na biurku. Masz, Zuzia, nasionka kukurydzy.
O.
Ja też mam jakieś nasionka. Tu wyrzucam.
Dziękuję.
Trzeba coś wstawić do gotowania? Nie, chyba nie.
Gotowana kukurydza potrzebna i mamy typa do wygonienia. Wypad.
Wziąłem kukurydzę. Dostała. Weźcie jeszcze tą kukurydzę, to wstawię nową.
Woda w zmywarce potrzebna.
Mam. Gotowana kukurydza. Cyk. O, rozpocznij. Fajna ta muza jest w tej grze.
Tak.
O.
Smażone nogi ropuchy. I kompostownik.
Kompostownik. A możemy robić przepisy? Smażone te? Smażone. O, możemy. Tylko nie mamy nóg ropuch chyba.
Będzie poszukać.
Ja widziałem jakieś bagna gdzieś tutaj. Tak się zrobi dzień, możemy się przejść.
Okej. O, zobaczę, co to na tablicy.
Dobra.
Zabij zombie, zabij dziki.
To weź, bo to chyba nie przedawnia się, nie?
Wziąłem od razu.
Czekaj, bo tu jakieś kły mam.
Oj, nowy pokój nam się otworzył.
O, gdzie?
Tutaj z tyłu, przy tym.
A, tu. A, takiej samej wielkości jak tamten. To tu można taką fajną bimbrownię zrobić.
Bimberek.
Mówię, czemu mam żarówkę w ekwipunku, a to mikstura światła.
<clears throat> Ja wiesz, że działa, zanim wypijesz.
Tak, stek potrzebny.
<clears throat>
Idę już.
Dobra.
Tak wpadła.
Tak pojedynczo chodzą, nie? Wtedy tak chodzili.
No coś tak... Dzisiaj tak nie chcą przychodzić. Znowu stek.
Biorę.
Ale tamten przepis dalej nie wiemy, jak go odblokować. Może level jakiś potrzebny jest do tego.
Może te ogryzki tutaj psują nam renomę.
A patrz, i tam są jajka, które mamy. A nie, nie wiem. One są na 8.
Mam jakieś ogryzki powywalane przed drzwiami. Ja jeden wyrzuciłem, ale nie wszystkie, które tam są. <laughs>
Lol.
Do kompostownika. Zobacz, ile kompostownik kosztuje.
Dobra. Użytkowe meble. 400.
O.
Kupię. To co, będziemy tam wrzucać ogryzki, tak?
Tak. Kurde, za dużo nas tak na taki ruch.
A gdzie ten kompost damy?
<laughs>
Przed ogródkiem jakoś?
Jakoś przy ogródku, bo to pewnie do tego jest.
Ty nie mogę tego tu dać. Na dworze chyba.
Serio?
Czekaj. Ty mi nie mów, że to jest taki podręczny, gdzie... Nie no, chyba nie. Kurde, zebrałem kukurydzę chyba przypadkiem. A tu się stawia, patrz.
A. Oj, napełnij śmieciami. Oj, coś, jakieś dwie rzeczy tam wsadziłem.
Nie, ogryzki. O.
Nice.
Czekaj, bo Zuzia sama w karczmie została.
No tam nie ma ruchu. Oj, dostałem 5 kompostu z tego.
A no tak.
Zwiększa plony.
Kufel miodu. Mam chyba kufel miodu.
To masz ten kompost.
O. A ogryzki mamy w skrzynce jakieś.
Tak. Dużo ich było.
To też możecie je brać.
Pani farmer.
Tak.
Kompost.
O! Thanks.
Czekaj, dzień się zrobił?
Tak.
Tak.
To możemy zamknąć karczmę i iść po ten. Żaby zobaczyć gdzieś.
Ja tu dam jeszcze kukurydzę.
Tylko ja muszę kupić siekierę, bo mam na wymarciu. Meble? Nie, użytkowe. Motyka, topór.
Mamy zamknięte? Mamy.
A czekaj, a mój topór sprzedam ten o. Na wymarciu.
To idę posadzić. Jeszcze.
Dobra, to talerz i kufle zostawię tutaj. No i git.
Ja mam na sobie 6 kuflów. <laughs> Nie, ja mam na sobie 16 kuflów.
<laughs> Nice.
O, może być, mam ten. Lura. Może być podany recyklingowi w koszu na kompost.
A tutaj mam 19 ogryzków jeszcze. Do skrzynki.
O kurwa, coś wrzuciłem i nie wiem co.
O, motyka mi się.
O dobra, lura się wrzuciła sama, nice.
A to aby trzeba nacisnąć E i potem wyciągasz.
Co, idziemy szukać ten?
Proszę kompost jeszcze.
My jesteśmy tu.
Wrzuciłem na ziemię.
Czyli jak wyjdziemy z karczmy, to na prawo.
Okej.
I tam chyba dojdziemy do jakiegoś jeziorka czy czegoś. A, to nie tam chyba.
Będzie szybciej? Czy będzie więcej?
Więcej plonów to daje.
O.
Chodźcie, przejdziemy się.
Czekaj.
Możemy przy okazji dziki upolować, żeby mięso ten, bo nie mamy mięsa już. Mamy chyba 5 sztuk na steki.
Co jest? Nie mogę rzeczy przerzucić. Żeby mnie wywaliło?
Jeszcze nie.
Nie no, biegasz, skaczesz.